Ile mniej więcej wydajesz na klocki LEGO miesięcznie? Czy miałeś kiedyś jakieś konflikty z innymi LEGOtuberami? Którzy z mniejszych twórców twoim zdaniem mają potencjał? Maciek i klocki czy brodaty geek? Z jakim LEGOtuberem masz najlepszy kontakt? Kogo najbardziej lubisz na polskim LEGOtubie? O, moje ulubione pytanie. Cześć, witajcie, ja dzisiaj mam dla was Q&A, czyli będę odpowiadał na wasze pytania, które zadaliście mi w zakładce społeczność w serwisie YouTube. Q&A to oczywiście pytania i odpowiedzi, dzięki czemu możecie poznać mnie po prostu lepiej. Taki materiał na moim kanale pojawia się średnio co pół roku, dlatego jest to dla mnie bardzo ważny odcinek i otrzymałem od was około pół tysiąca pytań, ale spokojnie, wybrałem najciekawsze. Każdy w tym momencie zostawia łapkę w górę pod tym materiałem oraz pamiętajcie o zasubskrybowaniu mojego kanału, bo zbliżamy się do 30 tysięcy subskrypcji. Koniecznie oglądajcie do końca. Dobra, to zaczniemy od takich podstaw, które wyeliminują znaczącą część pytań. Cześć, mam na imię Kamil, w czerwcu skończę 19 lat, mieszkam w Krakowie i obecnie chodzę do trzeciej klasy liceum po gimnazjum, a co za tym idzie, jestem tegorocznym maturzystą i za 2 miesiące będę właśnie pisał maturę. Kim planujesz zostać w przyszłości? Bardzo dobre pytanie. Pamiętam, że jak miałem 9 lat, to już wtedy mówiłem, że będę prawnikiem i wydaje mi się, że pójdę w tą stronę, ale czas pokaże. Mówiłeś, że będziesz budować miasto, a zatem kiedy? Myślę, że rozpocznę budowę mojego miasta LEGO po maturze, bo wtedy też zaczynają się te najdłuższe wakacje życia, które właśnie są po maturze. Czy na LEGOtubie sobie pomagacie, na przykład typu Diemu, on tobie i tym podobne? Wydaje mi się, że tak. Na przykład gdy wrzucam jakiś ważny dla mnie film, to mogę zawsze poprosić jakiegoś innego LEGOtubera, czy może mógłby właśnie ten film udostępnić chociażby w swojej zakładce społeczność. Czy żałujesz jakiegoś zakupu LEGO? A wyobraźcie sobie, że niedługo pojawi się film na moim kanale, który jest właśnie związany z tym pytaniem. Na pomysł tego materiału wpadłem na początku tego roku, ale cieszę się, że pojawiło się takie pytanie, ponieważ odpowiedź na to pytanie pojawi się właśnie w tym przyszłym materiale. Jaki modular zamierzasz zakupić jako pierwszy? Myślę, że będzie to plac zgromadzeń, ponieważ zestaw ten jest już 5 lat na rynku i to jest już naprawdę najwyższa pora, by w końcu zainteresować się tym setem. Kim się wzorowałeś najwięcej w internecie lub kogo najczęściej oglądasz? Jeśli chodzi o pierwszą część pytania, to gdy zaczynałem nagrywać w roku 2016, to w dziedzinie LEGO nie miałem za bardzo na kim się wzorować, bo było bardzo mało LEGOtuberów. A jeśli chodzi o LEGOtuberów nagrywających na przykład o różnego rodzaju ciekawostkach związanych z LEGO, to nie kojarzę, żeby właśnie w tym roku 2016 po prostu ktoś się zajmował ciekawostkami związanymi z klockami LEGO. Natomiast kogo najczęściej oglądam?
Dobre pytanie, ale wydaje mi się, że nie mam takiego jednego twórcy, tylko po prostu każdego po trochu. Spróbujesz kiedyś robić animację? Ja już generalnie kiedyś robiłem animacje, było ich bardzo dużo na moim pierwszym kanale i na tym kanale też pojawiła się taka jedna konkretna animacja, taki w zasadzie projekt Lego Ninjago Zjednoczeni. Powstał tylko jeden odcinek z tej serii animacji, miało być tego wiele więcej, ale na kontynuację się nie zapowiada, zwłaszcza że premiera tego pierwszego odcinka Lego Ninjago Zjednoczeni miała miejsce na moim kanale w roku 2018. Jeśli byłby koniec Ninjago, to czy zmieniłbyś nazwę kanału? Absolutnie, Ninjago zawsze będzie jakąś częścią mnie, natomiast ja też już powoli robię coraz mniej filmów związanych z tą serią, ponieważ też no, nie dzieje się za wiele, jeśli chodzi właśnie o Lego Ninjago. Oczywiście cały czas wychodzą nowe sezony Lego Ninjago, tylko że ja też zauważyłem, że wy już wolicie oglądać bardziej filmy ogólnie o Lego, tak? Dlatego też robię coraz więcej vlogów związanych z klockami duńskiego producenta i naprawdę widzę, że chcecie więcej tego typu materiałów i ja postaram wam się dostarczać tego typu rozrywkę. Jaki zestaw LEGO bardzo chciałbyś mieć, ale wiesz, że go raczej nie kupisz? Już trochę nad tym myślałem i powiem wam szczerze, że na ten moment wydaje mi się, że nie mam takiego zestawu. Bardzo chciałem mieć Ogrody Miasta Ninjago i udało się. W sumie do dzisiaj nie wierzę, że ten zestaw stoi w moim pokoju, ale tak, zdobyłem go i bardzo, ale to bardzo cieszę się z tego powodu, ale jeśli miałbym już coś wybrać, to myślę, że modulary, tylko te starsze, bo ich ceny... No, nawet tego nie będę komentował. Czy oprócz cebulowej ekipy masz jakieś znajomości? Chodzi, że poza społecznością LEGO Tube. Jak najbardziej, przecież nawet chodzę do liceum, więc mam trochę tych znajomych, kolegów, koleżanki i przyjaciół. Jak myślisz, kiedy byś wbił na kanale 100 tysięcy subskrypcji? W ostatnie wakacje to ja tak zakładałem, że gdzieś może już w następnym roku nawet będzie to 100 tysięcy subskrypcji. Mam na myśli, że w 2023. Natomiast teraz wszystko zwolniło. Ja też teraz jestem w klasie maturalnej, o czym już wam wielokrotnie mówiłem, więc nie daję z siebie 100%, ale naprawdę obiecuję, że po maturze to będzie daily i tym podobne, więc wydaje mi się, że wszystko wróci na właściwe tory i mam nadzieję, że będziecie oczywiście mnie w dalszym ciągu oglądali. Jak twoi rodzice odbierają to, że wydajesz tyle pieniędzy na klocki, a nie na ważniejsze rzeczy, na przykład zbieranie pieniędzy na mieszkanie, tym bardziej, że jesteś już dorosły? Nie no, z tą dorosłością to tak nie przesadzajmy, mam dopiero 18 lat, no, rocznikowo 19, ale jeszcze nie spieszy mi się, żeby mieszkać osobno. Chciałbym na razie właśnie zdać maturę, a później mam nadzieję, że dostanę się na studia. W każdym razie, no wiadomo, rodzice nie chcieliby, żebym wydawał aż tyle pieniędzy na Lego, choć z drugiej strony nie wydaję po kilka tysięcy złotych miesięcznie na klocki Lego. Zresztą jakbym wydawał wszystkie swoje pieniądze na klocki Lego, to myślę, że przynajmniej raz w miesiącu widzielibyście na moim kanale jakiś nowy modular. I też chciałbym podkreślić, że zestawy Lego kupuję sobie sam za własne pieniądze, bo dużo osób pisze, o pewnie znowu ci rodzice kupują, jesteś rozpieszczony i tym podobne. Nie.
Zestawy LEGO kupuję sobie sam za własne pieniądze. Czy chciałeś kiedyś skończyć nagrywać na YouTube? Ja już nagrywam blisko 6 lat w serwisie YouTube i było wiele różnych momentów. Zarówno tych wspaniałych, wesołych, pięknych, jak i też tych smutnych. Wydaje mi się, że przez te 6 lat nie miałem żadnego momentu zawahania, że chciałem skończyć tą piękną przygodę, ale czasami zastanawiam się, jakby to moje życie wyglądało bez nagrywania dla was filmów. I wtedy zdaję sobie sprawę, że byłoby smutne. Pozdrowisz mojego brata Bartka, uwielbia Lega, a za niedługo ma urodziny, więc fajny prezent by dostał. BTW, fajne, fajne odcinki. Dzięki wielkie i pozdrawiam Bartka. Żółwik. Czy stresujesz się przed maturą? Generalnie się nie stresuję, ale to też zależy od przedmiotu, bo gdy czasami sobie pomyślę o takiej matematyce i o tym, że muszę mieć 30%, żeby zdać właśnie z matematyki, to mnie trochę lekko przeraża, bo jestem po prostu słaby z matematyki, no ale raczej dam radę, no. Jestem po prostu humanistą. Ile czasu dziennie poświęcasz na naukę? Dobrym przykładem będą ferie. Wtedy uczyłem się gdzieś 8 godzin dziennie. 2 godziny na polski, 2 godziny na niemiecki, 2 godziny na matematykę i 2 godziny na WOS, ale to też różnie bywało właśnie z tym czasem, no bo to było tak sobie odgórnie ustaliłem, że niby będzie po 2 godziny na przedmiot, ale czasami jeden przedmiot robiłem na przykład 1,5 godziny, a drugi trochę dłużej. Czy miałeś kiedyś dziewczynę? Nie, nigdy nie miałem dziewczyny, ale w sumie jakbym teraz był w związku, to chyba bym już czasowo nie wyrobił, bo szkoła, kanał i do tego jeszcze związek, to ja nie byłbym w stanie po prostu tego pogodzić. Ile mniej więcej wydajesz na klocki LEGO miesięcznie? O, bardzo dobre pytanie. Ale też ciężko tutaj wyciągnąć taką średnią, bo na przykład w styczniu kupiłem aż 7 zestawów. Wiadomo, głównie były to mniejsze zestawy, zresztą mogliście to zobaczyć w trakcie moich różnych vlogów, no trochę tego było. Więc w styczniu wydałem około 500 złotych na klocki LEGO. Pod koniec listopada ubiegłego roku kupiłem ogrody miasta Ninjago, które kosztowały mnie prawie 1000 złotych. W lutym bieżącego roku kupiłem Wioskę Strażników z Lego Ninjago, która kosztowała mnie około 150 zł, więc naprawdę ciężko, ciężko tutaj wyciągnąć taką średnią, ale macie takie przykłady. Czy masz jakąś pracę oprócz nagrywania na YouTube? Nie, nie mam żadnej pracy, ponieważ, no tak jak już wielokrotnie mówiłem, jestem w klasie maturalnej, a poza tym sobie nagrywam na YouTube, więc już nie miałbym czasu, żeby chodzić jeszcze do jakiejś pracy, no chyba żebym nie spał. Do jakiej szkoły średniej byś się udał?
Tak. No tak się składa, że za 2 miesiące to ja właśnie kończę szkołę średnią. Czy masz jeszcze miejsce na LEGO w swoim pokoju? Tak teraz się tutaj rozglądam. Nie, już nie mam miejsca na z pewnością zestawy, które liczą po kilka tysięcy elementów. Na takie zestawy już nie mam miejsca, no chyba żebym ich po prostu nie składał, leżałyby sobie tylko w kartonach, to wtedy okej. Na mniejsze zestawy LEGO jak najbardziej jeszcze jest trochę miejsca. Czy miałeś kiedyś jakieś konflikty z innymi LEGOtuberami? Ja to lepiej zadałbym pytanie, z kim nie miałem. Tak, było tego sporo, zwłaszcza w przeszłości, jak byłem młodszy, no wtedy po prostu nie używałem głowy i no do dzisiaj jest mi po prostu głupio za niektóre moje zachowania. Jakie miałeś wyniki z próbnych matur? Dobra, może nie będę się chwalił wszystkimi wynikami, dlatego podam te najlepsze. Język niemiecki, poziom rozszerzony 82%. Będzie specjalna 30 tysięcy subskrypcji? Myślę, że tak, tylko najprawdopodobniej dobijemy do tych 30 tysięcy subskrypcji jeszcze przed maturą, więc raczej nie będzie to jakieś spektakularne świętowanie, ale po maturze postaram się coś wymyśleć. Czy w przyszłości zamierzasz zmienić swój obecny content? Nie, nie planuję żadnych zmian, natomiast jeśli miałbym już zmieniać właśnie ten content, no to chyba musiałbym utworzyć nowy kanał, ponieważ content, który nie byłby związany z LEGO na kanale o LEGO, no to by nie miało sensu. Lubisz Franixa? Pewnie Franix. Którzy z mniejszych twórców twoim zdaniem mają potencjał? Jest sporo mniejszych LEGO-tuberów. Ja oczywiście wszystko śledzę na bieżąco, jak te mniejsze kanały się rozwijają. Jest naprawdę wiele dobrych kanałów, ale jeśli miałbym tutaj kogoś wskazać, no to ostatnio pojawił się chociażby Chris, który nagrywa o Lego Ninjago i to nie są takie typowe odcinki o Lego Ninjago, który nagrywał już praktycznie każdy, więc to jest na pewno duży plus na jego konto, tylko że moim zdaniem jest już za dużo tych kanałów, które robią materiały związane z Lego Ninjago, z serią, która jakby nie patrzeć, no ma już 11 lat, skończone 11 lat i nie wiadomo, jak to dalej się potoczy. Myślę, że tutaj jeszcze warto wskazać Łukasza z kanału Składam Klocki. Nie dlatego, że znam go osobiście, tylko dlatego, że robi coś, czego jeszcze nie było na polskim LegoTubie, mianowicie live'y. Codziennie live'y związane z klockami Lego. Szczerze to myślałem, że polski LegoTube to będzie słynął głównie właśnie z recenzji zestawów LEGO, czy też filmów ciekawostkowych. No są też animatorzy, aczkolwiek mam wrażenie, że tych polskich animacji LEGO jest coraz mniej, a tutaj się okazało, że są jeszcze streamerzy LEGO. Jakie są twoje plany na przyszłość kanału? Oczywiście oprócz regularnych live'ów i vlogów po maturze. Cieszę się, że zapamiętałeś, że właśnie po maturze planuję robić regularnie live'y oraz nagrywać dla was vlogi.
Natomiast planuję jeszcze robić daily, czyli wrzucać codziennie materiały związane oczywiście z klockami LEGO i to daily będzie trwało około 30 dni. Do kogo z cebulowej ekipy masz najbliżej? Najbliżej mam do Dawida Bakusa Parówy. Czy ktoś z cebulowej ekipy chodzi z tobą do szkoły bądź klasy? No nie za bardzo, ponieważ tylko ja jestem w liceum po gimnazjum. Kebab czy pizza? A nie, to już było. A tak serio, to czy oglądasz mniejszych twórców na YouTube? Tak, przynajmniej raz w miesiącu sobie przeglądam, co tam ciekawego wy wrzucacie. A zresztą część z was to może potwierdzić, bo zostawiam pod waszymi filmami komentarze. Czy lubisz oglądać swoje filmy? No ja swoje filmy oglądam przede wszystkim, jak montuję, tak? I powiem szczerze, że jak montuję jakiś film na przykład kilka godzin, to już mi się nie chce tego później oglądać i sprawdzać. Co planujesz kupić na dziewiętnastkę? Jeśli chodzi o klocki LEGO, to najprawdopodobniej kupię albo modular, albo zestaw Kevin sam w domu, ulubiony LEGO-tuber Loid Malina. Masz w planach zdać prawo jazdy? Tak, w te wakacje będę zdawał właśnie prawo jazdy, ponieważ w zeszłe wakacje zdawałem certyfikat z języka niemieckiego i nie miałem już czasu, żeby robić prawo jazdy, dlatego prawo jazdy zamierzam właśnie zdać w tym roku. Ile zbierałeś na ogrody? Miesiąc. Czy nagrasz odcinek z Maćkiem i Klocki? Najpierw to ja muszę Maćka poznać. Lubisz mnie? Pewnie. Kogo najbardziej lubisz na polskim LegoTubie? O, moje ulubione <laughs> pytanie. Oczywiście poza członkami cebulowej ekipy. Generalnie to mam prawie z każdym kontakt na polskim LegoTubie. Podkreślam prawie, dobra, może przesadziłem. Przynajmniej z tymi największymi polskimi LegoTuberami i oczywiście z mniejszymi również. Więc ciężko byłoby mi wskazać taką osobę, którą najbardziej lubię, bo naprawdę przez te 6 lat poznałem setki osób. Czy kiedykolwiek zdarzyło ci się, że jakiś zestaw był tak zły, że nie chciałeś go składać do końca? Nie, nigdy nie było takiej sytuacji. Jedynie mam czasami tak, że jak składam na przykład jakiś większy zestaw i trzeba powtórzyć kilka razy jakiś etap, to jest to po prostu dla mnie nużące. Jakie lubisz filmy? Sensacyjne, animowane, przygodowe czy kryminały? Generalnie nie mam takiego swojego jednego ulubionego gatunku filmowego, ale nie przepadam za horrorami. Jakie masz rady dla początkujących legotuberów? Bądźcie po prostu wytrwali i znajdźcie coś, co jeszcze w sumie nie pojawiło się na polskim LegoTubie, ponieważ to jest najlepsze rozwiązanie, aby zostać zapamiętanym. Jaka była reakcja rodziców, jak do nich podszedłeś i powiedziałeś, że zakładasz kanał z klockami LEGO? Szczerze mówiąc nie pamiętam, ale ja też ten swój pierwszy kanał zakładałem w roku 2016 wraz z moim tatą, w takim sensie, że pomógł mi go po prostu założyć i nie pamiętam, żeby była jakaś taka szczególna reakcja. W jakich językach mówisz? Mówię w języku polskim, niemieckim oraz trochę po angielsku. Czy jak będziesz się wyprowadzać od rodziców, to czy jakieś zestawy LEGO weźmiesz ze sobą? No wydaje mi się to dość logiczne, że w momencie, gdy już pójdę na swoje, to wezmę ze sobą również moje zestawy LEGO.
Co zachęciło Cię do nagrywania na YouTubie? Po prostu pasja, tak? Chciałem się podzielić moją wiedzą na temat klocków LEGO z innymi osobami. Kiedy zapłacisz Goldiemu za montaż Hot 16? Nie poruszajmy tego tematu. Lubisz Pudiego? Uwielbiam. Dlaczego tworzysz na YouTube? Bo to jest część mojego życia, bez której nie wyobrażam sobie funkcjonować. Planujesz studiować w Polsce czy za granicą? Najprawdopodobniej w Polsce, no chyba że jeszcze coś się pozmienia. Jaką masz średnią? Podejrzewam, że tutaj chodzi o średnią ocen. Na pierwsze półrocze, na pierwszy semestr klasy maturalnej miałem 4,77, no blisko 4,80, więc wydaje mi się, że to jest naprawdę bardzo dobry wynik. Jaką licencję wolisz? Marvel czy DC? Chyba Marvel. Co najbardziej podoba Ci się w pracy youtubera? Najbardziej podoba mi się przede wszystkim kontakt z ludźmi, że cały czas poznaję kogoś nowego oraz że gdy pojawiają się jakieś najnowsze informacje ze świata LEGO, no to każdy chce nagrać jak najszybciej na ten temat materiał, więc też jest taki element rywalizacji, ale rywalizacja jest tak naprawdę wszędzie. Czy piątek w sensie osoba urodziła się w piątek i czy paruwa w sensie osoba je parówki? Jeśli chodzi o piątka, to już nie pamiętam, skąd to się wzięło. Mam nadzieję, że jeśli piątuś oglądasz ten materiał, to wyjaśnisz w sekcji komentarzy. A jeśli chodzi o Dawida Abakusa parówę, to tutaj za bardzo nie mogę <laughs> opowiedzieć tej historii. Skąd masz pieniądze na zestawy? Wiem, że było już to pytanie, ale po prostu powiedz, jak i skąd masz pieniądze. No, nagrywam filmy na YouTubie. Czy kiedyś się wkurzyłeś na mamę, że nie kupiła ci tego, co chciałeś? Tak, wielokrotnie były takie sytuacje, ale oczywiście jak byłem młodszy, pamiętam, że jak miałem 8 lat, byłem z mamą na takim pewnym targu i widziałem tam zestaw z Lego Ninjago, z odcinków pilotażowych i bardzo chciałem po prostu dostać ten zestaw, tylko że mama mi go nie chciała po prostu kupić. Co się stanie z twoim kanałem, jeżeli LEGO przestanie być produkowane? Wątpię, że dojdzie do takiej sytuacji, ponieważ LEGO cały czas się rozwija. Czy odmówiłeś kiedyś komuś współpracy? Zależy też, o jakiej współpracy mówimy, czy na przykład, że jakiś youtuber zaproponował mi nagranie wspólnego filmu, no to takie współpracę wielokrotnie podejmowałem, ale też kilka razy odmówiłem niektórym twórcom z uwagi na fakt, że na przykład nie podobała mi się koncepcja danego materiału. Ale też dwa razy była taka sytuacja, że jakieś firmy proponowały mi współpracę, ale ich nie przyjmowałem. Jaki masz cel w życiu? Aby być szczęśliwym oraz pokazać, że ciężką pracą można osiągnąć wszystko. Kiedy Team Kraków? Team Kraków skończył się jakieś 3 lata temu. A dzisiaj przypinam serduszko osobom, które napiszą w sekcji komentarzy pytanie. Z jakim LEGOtuberem masz najlepszy kontakt? I nad tym pytaniem myślę już jakieś dobre 5 minut. Powiem tak, w 2018 roku miałem najlepszy kontakt z Pudim. Gdzieś do 2021 świetny kontakt miałem z Goldim. Teraz ostatnio miałem taki naprawdę fajny kontakt z Łukaszem z kanału Składam Klocki. W maju 2021 roku poznałem na przykład Brodatego Geeka i też nam się fajnie rozmawiało, przynajmniej mam taką nadzieję, więc Z każdym mam teraz jakiś taki kontakt, ale wydaje mi się, że to wszystko jest jakoś tak równomiernie rozłożone. Też oczywiście musimy wziąć poprawkę na to, że jest też coś takiego na polskim LegoTubie jak różnica pokoleniowa, że tak to ujmę, mam nadzieję, że nikt nie poczuł się urażony. No w takim sensie, że osoby na przykład nagrywające o Lego Ninjago, jakieś ciekawostki związane z Lego vlogi, to przeważnie są osoby, które jeszcze uczą się, tak? Natomiast recenzenci to już osoby, które normalnie pracują, mają rodziny i tym podobne. Więc nie zawsze każdy z każdym będzie miał jakiś mega super kontakt, zwłaszcza jak między jedną osobą a drugą jest chociażby 15 lat różnicy. Jak nawiązałeś współpracę z Blue Ocean i Amitem? Z Amitem to było tak, że napisałem do nich w wakacje 2017, więc w sumie już 5 lat ze sobą współpracujemy i oczywiście bardzo dziękuję za tą współpracę. Natomiast jeśli chodzi o Blue Ocean, to po prostu napisało do mnie Blue Ocean, to chyba było pod koniec 2018 roku. Wydawało mi się, że odpowiedziałem na to pytanie na aparacie, ale najwyraźniej nie, dlatego szybko dogrywam się telefonem. W każdym razie, co moja klasa sądzi o tym, że nagrywam o klockach LEGO? Chyba nikomu to nie przeszkadza, a niektóre osoby nawet to bardzo szanują. Maciek i klocki czy brodaty geek? Jakie zestawienie! Maćka i Klocki nie miałem jeszcze okazji poznać, natomiast Brodatego Geeka poznałem w Warszawie, dzień przed otwarciem pierwszego oficjalnego sklepu LEGO w Polsce. Długo, długo rozmawialiśmy, ponad 2 godziny, też była wtedy ze mną Cebulowa ekipa i to było naprawdę fajne spotkanie, więc tutaj wybrałbym Brodatego Geeka. To jest chyba pierwsze Q&A w historii, kiedy nie natrafiłem na pytanie związane z zarobkami. Albo pewnie było takie pytanie, tylko że gdzieś w tym gąszczu pytań go nie zauważyłem. Jeśli wasze pytanie nie pojawiło się w trakcie tego materiału, to najprawdopodobniej zostało zadane już w trakcie poprzednich Q&A, dlatego też utworzyłem playlistę zawierającą właśnie materiały Q&A, gdzie są tam wasze pytania i ja na te pytania oczywiście odpowiadam. Mam nadzieję, że dzisiejszy materiał wam się spodobał, a my widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć! Jestem ciekawy, ile ten odcinek trwa, zwłaszcza że zacząłem go nagrywać w środę, później nagrywałem go w czwartek i jeszcze tutaj dograłem kilka pytań w piątek rano, więc naprawdę jestem ciekawy, jak długi będzie ten odcinek.